Diamonds and pearls, diamonds and pearls, don't make you a lady. Hey.
Wow! No jest piękna, ale wiesz co, przestraszyłaś mnie trochę, że to będzie letnia sukienka, inaczej sobie wyobraziłam. A to jest sukienka bankietowa, w zasadzie nawet wieczorowa, więc jest super. Sukienka Dominiki bardzo mnie zachwyciła, ale pojawił się jeden problem. Ona jest na ciebie za duża.
Nie, no niemożliwe.
Zobacz, twoja talia jest tutaj. Przez to, y, że jest za duża i ta talia spadła w dół, to też zaburzyły się lekko proporcje. I tutaj y, ta część ciała się zbyt wydłużyła, wiesz?
Nie wiem, czy bym zauważyła to, gdyby mi nikt nie powiedział. Ale teraz jak już powiedział, no to, no to się zmartwiłam.
Zastanawiam się nad jeszcze jedną rzeczą, bo ta forma rękawa jest bardzo ciekawa, ale ja bym chyba zrobiła tutaj nawet taką delikatną szczypankę, żeby to, co tak lekko sterczy, zebrać, żeby optycznie nie poszerzało ci to ramion. To są takie dwa detale, którymi bym się zajęła i po prostu bomba.
Dobrze, zróbmy, zróbmy tak, jak mówisz, bo ja nawet nie widziałam, że jest za dużo.
Muszę podnieść stan, yy, sprawić, żeby talia znalazła się z powrotem na swoim miejscu oraz popracować trochę nad rękawkami, które mają piękną formę, ale w przypadku Dominiki niestety poszerzają jej ramiona. Jest chłodno. Yy, a sukienka ma krótki rękaw, jest lekka. Czy ty masz coś na wierzch?
Nie, ale nawet nie wiedziałam, co, czego szukać.
W przypadku takiej sukienki, która ma bardzo minimalistyczną, taką czystą, estetyczną formę, możemy pobawić się konwencją, czyli możemy zrobić różne stylizacje. Także chciałabym przygotować różne opcje i żebyś powiedziała mi następnie, co ci się najbardziej podoba, dobrze?
Dobra.
Dominika ma letnią sukienkę, nie ma dodatków, a jesteśmy trochę w lesie.
Chciałam już wziąć moją kurtkę najzwyczajniej w świecie, bo i tak mi nic nie pasowało, to równie dobrze mogę wziąć ciepłą kurtkę.